Drogi Skorpionie, droga dziewczyno z kolcem, jak to jedna z moich słuchaczek kiedyś napisała, mam już dla Ciebie karty na mniej więcej najbliższy tydzień. I tutaj taką ważną datą będą okolice 24 kwietnia, kiedy Księżyc wchodzi w swój cykl ostatniej kwadry na niebie. No i to jest bardzo dobry czas na porządkowanie. A u Ciebie mi to w kartach na porządkowanie, zwłaszcza w obszarze uczuć, właśnie wygląda. Niekoniecznie porządki w znaczeniu dosłownym. Drogi Skorpionie, u Twojego kuzyna w trygonie wody, u Raczka, ta karta już dzisiaj wypadła. No i to by się zgadzało. Akurat u rybek chyba spokojniejsza energia. Dziewiątka mieczy w centrum czytania. Mamy tu młodzieńca, który za chwilę zerwie się z bardzo niespokojnego snu. Prawdopodobnie. Tak się domyślamy. Może jest mu za ciepło, może jest mu za zimno, może czuje przez sen, że te miecze nad nim wiszą. Metaforycznie oczywiście. Możesz mieć jakieś niepozałatwiane sprawy, które do ciebie wracają i dają ci znać poprzez twoje ciało. Bo wiecie, nasze ciało potrafi mówić, nawet jeśli nie słowami, to daje nam czytelne sygnały, jeśli coś jest nie tak. No i tylko ważne jest, żeby się w te sygnały umieć wsłuchać i umieć na bieżąco sobie z tym radzić. No masz coś do przepracowania, jakieś może traumy, które są nieprzepracowane, albo po prostu jakiś trudniejszy czas w życiu. Karta, albo w ogóle ta karta Cię nie dotyczy, bo mogę mówić do jednego skorpiona na świecie, prawda? Karta po lewej, karta sprawiedliwości, mówi nam o tym, że szukamy takiej harmonii w życiu, że próbujemy być sprawiedliwym wobec ludzi. Tutaj mamy symbol wagi. Chcemy być pokojowo nastawieni, mamy gołąbka pokoju, którego ten możnowładca, ten król wypuszcza z gałązką oliwną i ma porzucony u swoich stóp miecz, czyli jest pokojowo nastawiony, nie chce z nikim walczyć, a nawet nie ma zapasem tego miecza, nie czuje takiej potrzeby. Być może sobie przewalczasz w głowie te swoje problemy. Widzicie, walka mi się załączyła na widok miecza. I jakoś sobie radzisz z problemami swoim właśnie takim pozytywnym nastawieniem, poszukiwaniem takiej równowagi i sprawiedliwości. Natomiast w karcie po prawej, w karcie wisielca, która wcale nie jest taka straszna, na jaką wygląda, bo widzimy młodzieńca, który wisi do góry nogami, ale spójrzcie, te kreseczki, które symbolizują myślenie, symbolizują, że ten człowiek jest co prawda w jakimś stanie zawieszenia, ale on po prostu potrzebuje na chwilę się odciąć od czegoś i bardzo intensywnie o czymś myśli, pomimo tego, że jest właśnie w jakimś odcięciu i w jakimś relaksie. No może tak wyglądać Twój tydzień, ale niekoniecznie. Więc drogi Skorpionie, droga dziewczyno Skorpionie, bardzo dobrego tygodnia Ci życzę i pozdrawiam serdecznie.